Jak schudnąć, mając insulinooporność? W tym wideo opowiem Ci o trzech rzeczach, które są najważniejsze, są takimi filarami, jeżeli chcemy zredukować tkankę tłuszczową, opuchliznę brzuszną, dobrze się czuć, mieć super samopoczucie, nawet jeżeli mamy insulinooporność. Jakie są w ogóle objawy insulinooporności? Jeżeli ktoś ma tak, że zje posiłek i pierwsze co, to poszedł spać. Hmm. Albo ma tak, że nie wiem, tylko powącha jakieś ciastko, albo tylko przejdzie po alejce ze słodyczami i już ma wrażenie, że pół kilo przyszło nie wiadomo skąd. Albo na przykład był na stu różnych dietach, wszystkiego próbował, wszystko eliminował, jakieś wykluczanie owoców, węglowodanów, ketoza, albo nie wiem, no jadł już same wafle ryżowe i nic to nie dało, to prawdopodobnie ma insulinooporność. Insulinooporność jest to niestety plaga naszych czasów. Praca siedząca, mało ruchu i ciężko nam schudnąć. Dlatego w tym wideo pokażę Ci trzy filary, które, o które trzeba zadbać. Pokażę Ci sposoby, które działają, których warto użyć, żeby przywrócić metabolizm do ładu i żeby schudnąć, nawet mając insulinooporność. Ale kochani, najpierw konkurs. Mam mega niespodziankę dla osoby, która jako pierwsza zostawi komentarz. W prezencie dostanie e-booka lub program treningowy albo bon na zakupy w moim sklepie. Co trzeba zrobić, aby być pierwszym? Przede wszystkim zasubskrybuj ten kanał, oznacz sobie dzwoneczek, żeby przypominał Ci o tym, że pojawił się nowy filmik, abyś miał lub miała szansę być pierwsza. To lecimy. Trafia do mnie ciągle bardzo wiele dziewczyn, które były na setkach diet, które miały różnych dietetyków, szukały różnych sposobów i nie mogły zredukować tkanki tłuszczowej, nie mogły pozbyć się opuchlizny brzusznej. I ja, robiąc z nimi dokładny wywiad, po prostu okazało się, że nikt wcześniej nie dopasował im diety stricte pod insulinooporność. Kochani, żeby dobrze dopasować i skutecznie dietę na insulinooporność, trzeba zrozumieć, czym ta insulinooporność jest. Insulinooporność jest to, jak sama nazwa wskazuje, brak wrażliwości tkanek na działanie insuliny. W zdrowym organizmie, gdy zjemy glukozę, produkowana jest insulina przez trzustkę po to, żeby tą glukozę przenieść do wnętrza komórek. W momencie, kiedy mamy cały czas te skoki glukozy, organizm staje się na nią oporny, dlatego że ona cały czas jest. No i dochodzi do sytu- takiej sytuacji, że komórki na nią nie reagują, ciągle mamy wysoką glukozę, no i mamy błędne koło, dlatego że organizm dąży do homeostazy i kiedy mamy taki szybki skok, a kiedy zjemy coś na przykład wysokokalorycznego, a jest to też albo coś słodkiego, a to jest też właśnie częsty problem, mamy ten szybki, wysoki skok i organizm chce go obniżyć, no i nagle czujemy się świetnie, mamy dużo energii, ale to jest tylko na chwilę, bo potem chce nam się spać I organizm chce wrócić do równowagi, do ładu i chce nam się po prostu jeść. I zwykle nie mamy wtedy ochoty na marchewkę, tylko znowu na coś wysokoenergetycznego, żeby szybko tą energię podnieść. No i mamy takie błędne koło, w którym dochodzi do tego, że chce nam się jeść, cały czas jemy, nie jesteśmy odżywieni, nie jesteśmy nasyceni, a tyjemy. I jak z tego błędnego koła wyjść? Co zrobić? Właśnie powiem Ci, jakie są trzy filary. Więc aby wyjść z insulinooporności, musimy zrozumieć przyczynę i musimy tą insulinę zrównać. Bardzo często spotykam się z tym, że ludzie chodzą do lekarza, badają się, wychodzi insulinooporność. To oczywiście jest bardzo potrzebne pójście do lekarza. Natomiast w momencie, kiedy dostaną leki typu metformina, glu-, glukofaż, czy to załatwia sprawę? No nie, bo widzę, że po prostu nic się nie zmienia lub nie, niewiele się zmienia, nie tyle, ile powinno się zmieniać i szukają osoby odpowiedniego specjalisty, szukają dietetyka i bardzo dobrze, dlatego że musimy zadziałać w trzech filarach. Jeżeli nie zmienimy nic w diecie, w treningu, w śnie i regeneracji, to cały czas będziemy lekami ten problem pod dywan zamiatać i nic się nie zmieni. Przede wszystkim musimy właśnie zadziałać na tych trzech filarach, aby pozbyć się oponki, aby zredukować łatwo tłuszcz i aby pozbyć się insulinooporności. Pierwszy filar to jest filar dieta. I co powinniśmy tutaj zrobić? Przede wszystkim, po pierwsze, wywalić wszystko to, co tą glukozę wybija mocno do góry, czyli wszystkie te jakieś ciasteczka sklepowe, jakieś słodyczki, jakieś fast foody, jakieś, jakiegoś różnego rodzaju przetworzona żywność, która ma multum kalorii i na przykład takie słodycze sklepowe możemy sobie bardzo fajnie zamienić na zdrowe słodycze, tylko takie, które są odpowiednio skomponowane tak, żeby tej glukozy i insuliny cały czas nie wybijać. Jak możemy to zrobić? W ogóle jak komponować posiłki mając insulinooporność? Przede wszystkim bardzo ważne jest, żeby dodawać do tych posiłków swoich warzywa, ponieważ mają błonnik, a błonnik pomaga obniżyć cukier we krwi. Po drugie, powinniśmy jeść owoce. Jest to mit dotyczący insulinooporności, że owoców nie powinno się jeść. Powinno się je jeść, tylko pytanie jakie. Na przykład maliny, borówki, truskawki, wszystkie te niskocukrowe, a zrezygnować z takich owoców, które są wysokokaloryczne, na przykład banany, winogrona. Ale też bardzo ważny jest stopień dojrzałości, dlatego że im owoce są bardziej dojrzałe, to są ba-, tym, tym są bardziej słodkie i po prostu mają więcej cukru, więc tutaj trzeba też odpowiednio wybierać te owoce. Im mniej dojrzałe, tym lepiej dla osób insulinoopornych i bardzo ważne jest, żeby były po prostu niskocukrowe. Tłuszcze. Trzeba dodawać tłuszcze do posiłków. Już nie wspominając o tym, że są one bardzo ważne dla kobiet z uwagi na gospodarkę hormonalną, ale też mają drugi plus dla osób insulinoopornych taki, że pomagają obniżyć ładunek glikemiczny całej potrawy. A jest to rzecz, którą powinny się kierować osoby insulinooporne, komponując swoje posiłki, żeby się po prostu lepiej czuć i nie mieć tych takich cały czas skoków, spadków wysokich i szybkich, o których na początku mówiłam. I kolejna rzecz są to płynne kalorie. Bardzo wiele osób, słuchajcie, nie zwraca na to uwagi. Piją sobie soczki, które są z pozoru zdrowe, a tak naprawdę dużo lepiej jest zjeść po prostu owoca, dlatego że sok jest to taki skondensowany cukier, który szybko trafia do krwi i jest on wskazany dla sportowców, którzy przebiegli przed chwilą maraton, albo triatlon, albo dekatlon, albo cokolwiek innego, a nie dla osób, które są insulinooporne. Też zwróćcie uwagę nie tylko na soki, ale też w ogóle na napoje, które pijecie, na przykład herbatę, czy jest słodzona cukrem, e, na przykład na napoje, czy są słodzone, czy jest to kola. Powinna być to woda, wtedy będzie najlepiej. Im mniej razy wybijamy w ciągu dnia glukozę i insulinę, tym to jest dla nas po prostu korzystniej i lepiej się czujemy i łatwiej zredukować tkankę tłuszczową. Drugi poziom jest to ruch, ludzie. Jest to najlepsza, najprostsza i najtańsza rzecz, którą możemy sobie sami zafundować. Nawet jeżeli mamy siedzący tryb życia i nie mamy pomysłu, co tutaj zrobić, żeby się po prostu więcej poruszać, nie mamy czasu na to, no to możemy pomyśleć, jak można się w takich codziennych czynnościach zorganizować, żeby po prostu więcej się ruszać. No i tutaj na przykład z pomocą przychodzą chociażby spacery podczas rozmowy telefonicznej. Może ktoś ma taką możliwość, żeby rozmawiać przez telefon i chodzić zamiast siedzieć. Druga rzecz to możemy stawiać samochód dalej od miejsca docelowego, dzięki temu możemy dodać dodatko-, dobić dodatkowe kroki. Możemy też użyć schodów zamiast windy, możemy przejść się do sklepu zamiast pojechać. Tych sposobów jest naprawdę wiele, tylko trzeba przeanalizować swój tryb życia, trzeba po prostu pomyśleć, co możemy zrobić, żeby się więcej ruszać. Czytałam ostatnio ciekawe badanie, w którym tylko sześćdziesiąt minut marszu trzy razy w tygodniu naprawdę poprawiło insulinowrażliwość. Druga rzecz, taki fajny tip, są to treningi H I I T. Treningi H I I T, e, które polegają na zmiennej intensywności, bardzo fajnie poprawiają insulinowrażliwość. I tutaj też znalazłam właśnie ciekawe badanie, które temu dowodzi. Treningi H I I T są bardzo mało czasochłonne. To jest ich wielki plus, że one zajmują nawet piętnaście minut dziennie. No chyba tyle to możemy sobie w stanie zorganizować, nawet po pracy, w międzyczasie gotowania zupy i odrabiania lekcji z dziećmi czy cokolwiek innego. Możemy poświęcić te piętnaście minut na to, żeby poćwiczyć i co najlepsze, możemy to zrobić w domu. Bo ja na przykład skomponowałam dla osób, które mają problem z tym, że nie mają czasu, skomponowałam cały taki trening, cały taki zestaw, pakiet treningowy Turbodramat dla Tłuszczu, który właśnie polega na treningu H I I T. I trzeci filar, taki myślę, że najmniej znany i najbardziej pomijany, niedoceniany, jest to sen i regeneracja. Otóż co ma sen do insulinowrażliwości? Bardzo, bardzo dużo, dlatego że badania dowiodły, że nawet jedna nieprzespana noc wpływa bardzo negatywnie na insulinowrażliwość, zmniejsza się wówczas tolerancja glukozy i zwiększa się stężenie cholesterolu całkowitego oraz tego w cudzysłowie złego H D L-a. Więc kochani, to nie jest tak. Pamiętajcie o tym, żeby dbać po prostu o ten sen i regenerację, bo kiedy śpimy siedem czy osiem godzin dziennie, ta insulinowrażliwość się poprawia i to jest tak jak w przypadku, nie wiem, brania kredytu. Jeżeli teraz nie śpimy przez dziesięć lat, czyli jeżeli teraz nie płacimy kredytu, to nie jest tak, że kiedyś nie przyjdzie nam go spłacić. Za dziesięć lat będziemy tak czy inaczej musieli to zrobić, a w tym przypadku przepłacamy naszym zdrowiem, więc to naprawdę się nie opłaca. Więc kochani, żeby wyleczyć insulinooporność, żeby mieć łatwość w redukowaniu tkanki tłuszczowej, pozbyć się oponki, przede wszystkim lepiej się poczuć, bo to chodzi o, też o nasze samopoczucie, o to, jak my się czujemy, jak my rezonujemy ze światem, jaką mamy naszą, jaką mamy w ogóle energię, to trzeba zadziałać holistycznie, trzeba zadziałać na tych trzech filarach, poprawić dietę, poprawić trening, poprawić sen i regenerację. Także kochani, jeżeli chcecie więcej takich tipów, fajnych wskazówek, które są naprawdę bardzo, bardzo skuteczne, a są proste, to kliknijcie subskrybuj i mam nadzieję, że do zobaczenia.